Cześć! Z tej strony AppGeek, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam pięć niesamowitych aplikacji na Androida. Zapraszam! Pierwsza aplikacja jest po prostu świetna. Wiele osób szuka tak zwanych paczek z ikonami do swojego smartfona, a tutaj możemy zrobić taką paczkę sami według własnego pomysłu. Na początku wybieramy kształt naszych ikonek, potem kolor, rozmieszczenie ikon, kilka innych opcji do ustawienia i gotowe. Jest to świetna aplikacja dla osób, które często lubią zmieniać coś w wyglądzie swojego telefonu, a do tego chcą popisać się inwencją twórczą. Druga aplikacja to Cursor Control. Często pewnie zdarzało Wam się tak, że podczas wpisywania tekstu zrobiliście jakiś błąd czy literówkę. No i normalnie, żeby zmienić jedną literę w środku wyrazu, trzeba wycelować palcem idealnie w punkt. Na małych ekranach często jest to problematyczne, a nawet wręcz irytujące. No i z pomocą przychodzi właśnie aplikacja, o której mówię. Z listy aplikacji wybieramy te, w których Cursor Control ma działać i od tej pory za przesuwanie kursora będą odpowiedzialne fizyczne przyciski głośności. Orbital Keyboard to nadzwyczajna aplikacja z klawiaturami. Oprócz kilku gotowych klawiatur do wyboru, mamy możliwość stworzenia własnej. Możemy ustawić praktycznie wszystko. Tło, kolor, układ klawiszy, kolor spacji i wiele innych. Jeśli nie mogłeś do tej pory znaleźć odpowiedniej klawiatury dla siebie, to po prostu zrób ją sam. Kolejna aplikacja to zbiór wielu ciekawych tapet. Zdjęcia zrobione są bardzo fajnie, wysoka rozdzielczość zapewni świetny efekt, a do tego interfejs samej aplikacji jest bardzo prosty i intuicyjny. Polecam. Ostatnia aplikacja na dziś to Curiosity Facts. Jest to ogromny zbiór wielu ciekawych faktów i informacji praktycznie z każdej dziedziny. Znalazłem tu wiele ciekawych rzeczy, o których wcześniej nie miałem nawet pojęcia. Zaletą aplikacji jest fakt, że pobiera ona bazę danych w momencie, gdy jesteśmy podłączeni do internetu. W związku z tym z Curiosity Facts możemy korzystać również w trybie offline. Na mały minus składa się również to, że nie mamy do wyboru języka, a aplikacja dostępna jest tylko i wyłącznie po angielsku. Dobra, moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Żegnam się z Wami. Do usłyszenia.